Witam serdecznie na moim kanale Wojtek Gry. Przed Wami kolejny odcinek serii Two Point Hospital. Gramy w dodatki z tej gry. Jesteśmy w tych dodatkach z bliskim kontaktem. Goldpan pierwszy szpital tutaj jest, który musimy obadać. No i zaczęliśmy ostatnio go sobie tak trochę urządzać. Już tam mniej więcej jest wszystko postawione. Zostało tylko... No co zostało? No przede wszystkim ławki dostawić. Już tak reszta to już można odpalać tak naprawdę. A ławki ja sobie postawię w międzyczasie. Ciasny szpital. Mocno oszczędzaliśmy na każdym skrawku jego przestrzeni. Nie powiem. Musimy szukać obcych. Jakby to nie brzmiało. Naszym zadaniem jest znaleźć dwóch, trzech obcych i wykonać te zadania. Morale personelu podniesiemy w bardzo prosty sposób, tak jak to zawsze robimy, czyli kaską. Jeśli chodzi o, o morale, to tak, ten jest nieusatysfakcjonowany. Przebijmy ich na zielone. No i co? Pierwsza parcela będzie odblokowana. Pierwszy miesiąc nasze wydatki to jest czternaście tysięcy. <clears throat> Za co blokuje nam się jedna parcela. Tutaj też w taki sposób jak w dżungli byliśmy, parcele odblokowują się poprzez zadania, nie poprzez wydawanie na nich gotówkę. Fajnie, fajnie. Parcela, która nam się odblokuje pierwsza, to jest ta. Ok. I teraz mówiłem, że weźmiemy... No dobra, zobaczmy, co jest. Posprzątnij kilka śmieci, trzydzieści. To będzie łatwiej zrobić niż pięć pół miliona zarobić. Zdemaskuj. Jak ich mam demaskować?
Travel information. Buses to the hospital will be busier than buses from the hospital.
Dobra, zobaczymy. To jest po prostu interesujące. Zysk jest siedem tysięcy. Znaczy wydatki jest siedem tysięcy pięćset. Takie wydatki łatwo jest ubić. Mamy tylko jedną pielęgniarkę? Nie, mamy dwoje pielęgniarzy, ale był potrzebny tam, to poszedł. Dobra. <clears throat> Zdiagnozuj dwóch pacjentów, jest, wylecz jednego, jest. No ten będzie sprzątał śmieci w międzyczasie.
No i to są trzy zadania, które sobie wykonamy. W międzyczasie będziemy szukać kosmitów. To nie powinien być długi odcinek. Znaczy, odcinek będzie normalnej długości, ale to nie powinno być długie zadanie. Kwestia tego, jak ich demaskować. Uważaj na szpiegów z kosmosu.
And now, how about some classical music?
Narobią tylko bałaganu i zmarnują nasz czas. Jeśli ich zauważysz, odeślij do domu.
No?
Czasami ich urządzenia kamuflujące mogą przestać działać.
Alrighty then.
Można ich również zobaczyć, jak zaglądają do koszy na śmieci, robią notatki lub zachowują się w całkiem nieludzki sposób.
Doctor required in psychiatry.
Mhm. <clears throat> Czyli tu musi-, musimy poświęcić czas na odsyłanie pacjentów do domu. Czyli musimy trochę tych śmietników jednak dostawić, bo oni będą w nie zaglądać. Dajmy im też e, automaty, żeby mieli gdzie kupować picie. Na razie tu nic nie ma, więc tu będą automaty. Fajnie, że jest takie wytłumaczenie, o co chodzi, jak ich szukać. Tak naprawdę to bym nie wiedział. Dobra. Hmm. <clears throat> Ten się zachowuje trochę dziwnie. Ale może być to jakiś syndrom, którego jeszcze nie znamy. Zobaczymy, co powie diagnoza. Nie widzę nikogo robiącego notatki jeszcze. Ciężko będzie znaleźć tych trzech. Też nie wiemy, czy są na terenie szpitala, czy nie.
Take a seat, get off those feet.
Hmm, to jest więcej takich, to oni będą na pewno jakąś nową chorobą.
Co to jest? To też shopów?
Maintenance required in G P's office.
Are your salt levels dangerously low?
Hmm.
Eat some briny brittle.
Jakby to ugryźć?
The taste of the sea right in your mouth. twenty-four hours a day. This is Two, Two Point Radio.
Jakby to zrobić, żeby było dobrze. Dobra. Tak będziemy robić. Patrzeć, aż ich stroje przestaną działać. Ten był w śmietniku.
Maintenance announcement. Plants need water.
Ciekawe, czy ja muszę się skupiać, jak już załatwię trzech z dalszym ich odsyłaniem. No niby tak, bo będą robić bałagan.
The hospital may well be haunted.
Czy my mamy takiego, co by mógł łapać duchy? Nie mamy. Nie ma też dostępnego takiego.
Health inspector now arriving at the hospital.
Nie ma dozorcy pod duchy niestety. Dopóki nie zrobię tych trzech kosmitów, to będę się nad tym skupiał. To nie był kosmita.
Nie pomaga jeszcze ten takie latające fifraki. Dobra, czas polepszyć nasz punkt przyjęć. Okej. Dobra. Nagrywa się? Nagrywa, żeby to nie było wpadki. Raz taką zaliczyłem. Dobra. Zatrudnimy jeszcze jednego lekarza, zwykłego będzie taniej. Sorka, dostałem wiadomość, musiałem odpisać. Dobra, lecimy dalej z tym koksem. Mamy już dwóch, także nie będzie się tak zatykać. No i gdzie jest ten jeszcze jeden kosmita?
Janitor called to mend Easy Scan.
To już śmieci. Nie, to nie kosmita. Dobra. Mamy już to zaliczone, już teraz nie musimy się na tym tak skupiać.
It's time for Nice Words of the Day, which today comes courtesy of Annabella Parrot.
Mm, parcele, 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 śmieci. Pacjenci, dobra.
Defeat the no inside you, and everything will turn out yes. A profound sentiment or total gibberish. You decide, dear listeners.
Czy jest jakaś... Czy tą parcelę możemy coś z nią zrobić jeszcze będzie? Na razie nie ma potrzeby. Bo tak naprawdę jak to to obrócić, żeby było dobrze, to robimy. To nie wiadomo zadania, to nie wiadomo.
Nurse to general diagnosis.
Pół miliona to sporo. Gabinet zastrzyków, tak jest.
Patients for injection room arriving.
To lubimy. Aha, to miałem podsunąć tutaj w bok. Dobra. Teraz możemy tutaj stawiać i tak naokoło lecieć.
Nurse to the pharmacy.
Zastrzyki.
Jest takiej poduchy.
Warning, earthquake imminent.
O, coś mnie w karku łupie, się tak wyrażę. Okej. A czy mamy już tę chorobę, którą trzeba? Nie. Alergitacja, kosmoroidy i meteowsiki. Minus siedemdziesiąt dziewięć. To jest dobrze. Na chwilę opuszczę tutaj studio. Jeszcze może włączę. Okej, dobra, teraz lepiej. Nagrywanie leci. Tak, wszystko leci. Okej, kosmitę mamy już wyeliminowanego, więc nie musimy się tym przejmować. Tylko takich ewidentnych będziemy teraz wyrzucać. No, próbujemy zdobyć parcelę. To żebyśmy zdobyli parcelę jakąś? Tak, buduje się. Zero zgonów przez dwadzieścia dni nie da rady. zero przecinek pół miliona. To będzie chyba najłatwiejsze z tych, co są jeszcze otwarte. Uła. Dobra. A czy, bo my chyba nie mamy w ogóle lekarza do psychiatrii, zgadza się? A jak? Jest psychiatra. Dobra, niech on sobie zaczyna obsługiwać. Ale żeśmy skiepścili. Jest jeszcze jakiś lekarz? Nie, to nie psychiatra.
Nurse needed in ward.
Dobra, te trzy. Powinno któreś z tych, dwu, z tych trzech dwa wskoczyć niedługo. Nie ma sensu budować drugiego psychiatry, jak nie będziemy mieli lekarza do tego. Normalnie pół miliona to był moment, ale teraz będziemy się z tym dłubać parę miesięcy. Pierwszy rok zakończony.
Engineer approaching.
Straty, czy w zasadzie zyski na plus. Pracodawca roku, ok. Eee, dobra, jaki tam doszedł? Hmm, tenista nie.
Doctor to G P's office.
No już tu ładnie nam się odblokowuje ten szpitalik. Teraz tam poprzenosimy wszystko, co jest do leczenia. Zacznijmy od gabinetu tego.
Nurse to injection room.
Drugi oddział tam by się przydał, to by był na diagnozę. Tutaj dajmy tylko leczenie. Tu dajmy tylko diagnozę. Nie chcemy, żeby stąd lekarze biegali tam na górę. Chyba to toalet wejście było tak od boku dokładnie. Tam się gra, tu się rozbudowuje, jest spoko. Pani Kui też się musi stąd zabrać. Dobra, no i co, mamy jakiegoś psychiatrę? Nie. Jest, dobra. Znowu mi się przełączyło. To nie jest coś takiego jako z góry ustalona, z góry ustalony wygląd tego, ale nie chcę mi się grzebać w ustawieniach.
Maintenance needed in staff room.
To te śmieci zebraliśmy już, to to widzę. Spadające jakieś felki. Dobra, zróbmy parę ławek. Dobra, tu będziemy dostawać większe gabarytowo rzeczy i do leczenia tutaj będziemy rozwijać
Nurse required in general diagnosis.
naszą psychiatrię i internistykę.
Pięciu lekarzy powinniśmy mieć. Mamy. Dobra. Dobra, na razie żadnych nowych budynków nie wymagają od nas. Czy psychiatrzy? O, jest psychiatry, super.
Maintenance announcement. Plants need water.
Dobra, ja potrzebuję wiedzieć o kolejkach trzy. Dobra. To był dobry ruch, nie mamy więcej lekarzy i tak do przyjęcia. O, tam się już robi gorąco. Dobra, myślę, że jest ok.
Doctor required in psychiatry.
Na styk. Dobra. Teraz musimy trochę kasę podbudować, więc poczekamy, jak to się będzie samo ugrywać. czterysta tysięcy, ok. Tutaj mamy wolne miejsce, pewnie na internistę. Chromoterapia. Zatrudnij. Najpierw zbudujmy pomieszczenie. Chromu, chromu, to nie jest duże. dwadzieścia sześć osiemset, dobra. Rondelatorium. Znaczy, że z tym będą przychodzić, więc warto to stawiać. I już mieć z głowy. Dobra, i te dwa budynki były nowe z szablonów, więc musimy się wyzbyć grzejników z nich i dostawić im klimę. <clears throat> Dobra, ruszamy.
Nurse required in chromotherapy.
Sporo jak na jedną pielęgniarkę. Kurde, myślałem, że to będzie takie rachu ciachu, a to jednak trwa i trwa. Dobra. To powinno rozwiać wszelkie wątpliwości tutaj. Pokój do montażu. Czy my coś takiego w ogóle mamy? Nie mamy. Okej. Zaraz skoczą te dwa i zaliczymy. Ale badania trzeba robić.
Someone important is arriving.
Malkontenci. Hmm.
Doctor to Pan's lab, please.
Kolejne, kolejna parcela się buduje. Mam nadzieję, że my nie przeginamy z czasem. No może się uda zdobyć tą gwiazdkę na tym odcinku. Jakby to jednoodcinkowy Ewenement, czterdzieści tysięcy. No dawaj, dawaj. Jeden pacjent wyleczony. Nie chce mi się tego od nowa robić. Dobra.
You're listening to Harrison Wolf on Two Point Radio.
Pokój do montażu. Wymyśl, jak rozpakować ludzi z kartonu, ok?
Hi, this is Harrison Wolf.
Zatrudnijmy tego pod badania.
The topic of today's show is my sustainable life.
Oj, oj, oj.
So pour yourself some rainwater, turn that heating down real low, and let's get to it.
Mhm. Dobra. Dobra. I kolejne zadanie się wykonało. Parcela się buduje. Tu i tu. Także jak zaraz się buduje parcela, to my będziemy mieli kolejny poziom. Gwiazdka zdobyta i będziemy ruszyć dalej. No, co jest tą parcelą?
Injection room, calling nurse.
Mamy to. Gwiazdka numer jeden zdobyta. Camouflage Falls się otwiera. Mania pakowania, plakat i model statku kosmicznego. Powinniśmy tu zostać, żeby zdobyć te badanie, ale my będziemy to robić po prostu w następnym szpitalu. Kontynuujmy. Ok, tutaj zakończone. <clears throat> I dalej musimy odblokować następne dziesięć parceli, zdemaskować jeszcze pięciu kosmitów, czyli to są takie proste, powtarzalne zadania, nie będziemy się tym przejmować. Wracamy do mapy głównej i mamy liścik.
Did you see the developers of the Camouflage Falls Estate sent out an update recently? They've moved from finished sometime quite soon to finished sometime soon. A great step for Two Point County's most exclusive unfinished accommodation.
Wyraz uznania dla, dla szefa kuchni. Twoja biegłość w robieniu rzeczy sprawiła, że przyznano ci masę pozwoleń i przydzielono nowe zadania związane z rozwojem Camouflage Falls. Tymczasem, tu jakiś błąd się wkradł, tym z czasem mam nowe, soczyste informacje. To miasto jest, nie jest takie, jak się je maluje. Chodzą słuchy, posłuchy, że to nawet nie jest miasto. Wielce mnie szokują ten szokujące wieści. Ciebie chyba też. Mówią, że to pokrywka dla sekretnej bazy, sekretajnej bazy rządu. Mieszkańcy cierpiący na kosmiczne choroby są porywani z wysp kuchennych, hamaków czy parku i przenoszeni do Camouflage Falls dla ich własnego dobra. Jeśli uda ci się przeciwstawić kosmicznej fujce, fujce, może dostaniemy miejsce na pierwszej stronie i uda nam się wykopać źródło tego wszystkiego. No, nie bylibyśmy sobą, jakbyśmy nie ruszyli. Goldpan zrobione. Camouflage Falls, tajna baza wojskowa, udająca osiedle mieszkalne.
Witaj w Camouflage Falls, najbardziej urokliwym miasteczku hrabstwa Two Point, które nie istnieje. Po latach opóźnień i przekroczonych terminów najlepszym miejscem, gdzie władze Two Point mogą ukryć tajną bazę, jest plac budowy. Sprytne, prawda? Ta placówka powstała z myślą o leczeniu obywateli z całego hrabstwa cierpiących na różnego rodzaju kosmiczne choroby, szerzące się w związku z incydentem w okolicy Goldpan. Jesteśmy na miejscu, gdzie będziemy otrzymywać specjalne zadania do wykonania, jednocześnie lecząc kolejne fale porwanych pacjentów, by odnieść sukces i pomóc hrabstwu w walce z inwazją kosmicznych dolegliwości. Będziemy musieli osiągać cele, nim zakończą się poszczególne fale. Czyli znowu fale, dziesięć fal do zrobienia, jak stoimy z czasem. Uhuhu, to już jest dobrze. Super, dziękuję za dotrwanie do końca. W następnym odcinku ruszymy w tej bazie wojskowej z budową pierwszego szpitala i będziemy pokonywać fale i wykonywać zadania związane z falami. Dziękuję. Jeżeli chcecie być na bieżąco, subskrybujcie. Jeżeli chcecie dać mi trochę poszerzyć moje, moje zasięgi, to lajkujcie i komentujcie. To zawsze pomaga. Dziękuję i do następnego.